Z tej strony Detektyw Nachos. I miesiąc temu, dużo jeszcze przed wakacjami, obiecywałem, że wrócę do Hearts of Iron cztery. W momencie, gdy wyjdzie No Step Back i mamy ani kroku w tył, No Step Back. Kamerkę mam, kamerkę mam w miarę dobrze ustawioną, widzicie datę. Godzina dwunasta, pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego. Gramy oczywiście Polską. Ja na No Step Backu, przyznam się wam, e, ja go kupiłem kilka godzin po premierze pierwszego dnia. I zakochałem się w No Step Backu. Zako- zakochałem się w Polsce na No Step Backu. Tak naprawdę raz zagrałem Estonią pod faszystów, a tak to Polska, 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 Polska. Nawet Z S R R nie dotknąłem ani przez chwilę. Mimo że Z S R R jest interesujące, no to jednak, Boże, to co mamy drzewko polskie to jest świetne. Gram na Ironmanie, na celach historycznych, czyli powinno być ciężko. A, i na zawodowcu. Oczywiście, czyli normalnie achievementy dostaję. E, pójdziemy pod Habsburgów, polskich Habsburgów i, i no zobaczymy, jak nam pójdzie. To jest już moje jakaś, nie wiem, dziesiąta gra polską na tym D L C, więc no mam, mm, mam jakieś już umiejętności. Sobie na początku e, trzy cywilki robię, później wojskowe, dobra. Em, nie wiem, czy nie jest za głośna muzyka troszeczkę, ale chyba może, może nie, może nie, zobaczymy. Em, jak będzie na nagraniu, dobra. Dwa sprzęty wsparcia, e, pelotka. Dobra. Będziemy brać template e, z tymi. Z mm, Recon Company. Czy ja, e, o, z kampanią zwiadu, z e, saperkami i z e, tymi, i z pelotkami. I oczywiście zwykła dwudziestka, to, to jest nasz cel. Dobra, bierzemy sobie. I teraz tak. Bierzemy e, Edwarda Śmigłego Rydza. Zrobimy ogólnie sobie dwie tutaj takie armie. Jedna ofensywna, druga defensywna. Jedna pod Sikorskiego, druga pod Rydza. Em, dobra, defensywny. I teraz tak. E, of, ofensywna leci tu na... Em, jak to się nazywa? No wiecie co. Na e, Królewiec. O.
Żeby podbić, a defensywna broń. Dobra, wypełnienie aktu piątego listopada. I ogólnie tak sobie myślałem, że kurczę, może ta gra swoja jest troszeczkę nudna dla was do oglądania. Chociaż patrząc po wyświetleniach, nie. Bo jak sobie ostatnio patrzyłem wcześniejsze odcinki, to one robiły po kilkaset wyświetleń. Ale dodatkowo do tego Hoja myślę, że fajnie będę, fajnie będzie, jak y, troszeczkę historyjek będę mógł opowiadać. Y, historyjek historycznych. E, dobra, no mamy Królestwo Polskie. W ogóle o co chodzi z tym wypełnieniem aktu piątego listopada? To ja mogę wam powiedzieć. Druga wojna światowa, w sensie pierwsza wojna światowa, tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. I kwestia była taka, że no Polska była podzielona na trzy y, strefy okupacyjne. Austro-Węgierską, Rzeszę Niemiecką, w sensie Prusy, yy, w sensie no Niemcy, no tak, Niemcy i Rosja. I teraz tak, kwestia była taka, że yy, Polska wtedy miała zdolność mobilizacyjną, tak potrafiłaby około miliona żołnierzy wystawić. Gdyby istniała Polska, to jej armia by była, by było około miliona. Więc co zrobili e, Niemcy i Austriacy? Powiedzieli, że e, wy, to było w tysiąc dziewięćset szesnastym, że byki, to robimy tak, bo Niemcy i Austriacy byli sojusznikami. Niemcy, Austriacy, Turcy. To, to główni trzej, e, jeszcze tam Bułgaria, e, kontra e, Rosja, Francja, Anglia. Tak, i Włochy. E, dobra, nie, my chcemy Habsburga, nie ciebie. E, I kwestia była taka, zaraz ściszę muzyczkę, bo mi troszeczkę przeszkadza. I kwestia była taka, że oni w tysiąc dziewięćset szesnastym, e, kraje, państwa centralne, powiedziały, że ej, dobra, kurczę, przydałoby się mieć tutaj Polaków pod sobą, no brakuje nam wojska, e, no lepiej mieć większą armię niż mniejszą. Więc Polacy, akt piątego listopada, dobrze mówię, piątego listopada, Ym, tak, obiecujemy wam utworzenie niepodległej Rzeczpospolitej po zakończeniu wojny. A teraz, kiedy jest jeszcze wojna, to tworzymy takie państwo marionetkowe. I było Królestwo Polskie. Wtedy właśnie. E, Królestwo Polskie, które była tam Rada Regencyjna, które później w e, chyba szóstego listopada albo siódmego e, tysiąc dziewięćset osiemnastego roku e, ogłosiło niepodległ- niepodległość Polski. O, narodziła się Polska Habsburgów, bierzemy. E, co do tego, o, co do Ka- Karla Albrechta też zaraz będę miał historię, ale na razie jesteśmy przy e, tutaj piąte, akcie piątego listopada. Em, I kwestia była taka, że em, jak Hmm. Zas. Na czym, za, na czym zakończyłem historię? Sekunda. Aha, wiem. Przypomniałem se. Chodziło mi o to, że e, no właśnie wtedy w listopadzie, chyba siódmego, ósmego, dziewiątego, nie pamiętam którego listopada, wtedy Polska odzyskała niepodległość e, i właśnie była Rada Regencyjna, która teoretycznie powinna e, wy, wybrać króla. Z tym, że e, jedenastego listopada zaczęła, bo to, to, to nie było tak, że cyk i już gotowe, jedna, z dnia na dzień, zaczęła oddawać władzę Piłsudskiemu i po prostu Piłsudski przejął władzę, później Piłsudski wprowadził demokrację i tak dalej, i tak dalej historia drugiej Rzeczpospolitej. Ale kwestia była taka, że zasadniczo no była ta Rada Regencyjna i Rada Regencyjna mogłaby teoretycznie wybrać króla. I tutaj chodzi o to, w tym celu, że tak jakby wracamy do tej Rady Regencyjnej i ona wybiera króla. I mamy właśnie mamy tutaj naszego um, Karla Albrechta Habsburga. Co to był za człowiek? Zasadniczo właśnie Polacy w historii w dwudziestoleciu międzywojennym mieli swoich Habsburgów. Eee, ten Karl Albrecht to był żołnierz, żołnierz polski, patriota bardzo duży. Zasadniczo historycznie e, Polska się zachowała bardzo nie okej wobec niego, ale był bardzo dużym patriotą, mimo że naprawdę rząd polski bardzo źle się nim potraktował. Tam mu zajęli jego, zajęli jego tam e, nie działkę, tylko no własność jego zajęli i stwierdzili, że należy do niego, ale będzie pod, e, że Polska będzie się opiekowała tym i, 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 i utworzyli jacyś, jacyś no strasznie rozpierdol mu zrobili, a to był e, normalnie ten e, patriota i w ogóle. Ale chuj, co mam powiedzieć, właśnie zaraz. E, zróbmy sobie teraz e, o reformę rolną, żeby nie było zagrożenia strajkiem chłopów. Tutaj. Hmm. Możecie się zapytać, dlaczego akurat tutaj? Mi się wydaje, nie jestem w stu procentach pewien, ale e, podczas dwustulecia międzywojennego był problem pod tytułem e, nacjonalizm ukraiński. Ukraińcy e, wtedy tożsamość jakąś narodową zaczynali mieć większą i, i uznali, że w sumie Polacy to okupują ich i oni nie chcą tak. O, roszczenia Republika Ukraińska. Eee, No, zasadniczo to tak. Um, I dlatego mi się wydaje, że akurat tutaj jest zagrożenie strajkiem chłopów, a nie na przykład, nie wiem, w Białymstoku, na Podlasiu. Um, no dobra, to robimy sobie reformę rolną. O Jezu, ale ja, ja zupełnie tutaj zasnąłem. Um, zupełnie zasnąłem, miałem siłę polityczną, a nic z nią nie robiłem przez dłuższy czas. Trzeba jak najszybciej wziąć sobie ziomków od doświadczenia armii, żeby już nabijali no, doświadczenie armii, bo ono jest mega, mega, mega potrzebne. Jeśli zacznę walkę z Niemcami e, nie mając tego doświadczenia armii, to może być dość słabo. Mam w ogóle dość ciekawy pomysł na tą wojnę, bo ogólnie no muszę na dwa fronty się bić, to nie? Ciężko się bić na dwa fronty. Ale e, mam pewien, mam pewną strategię, sobie wymyśliłem. Mianowicie nie robię zjednoczenia z Czechami. Czechy będą oddzielnym państwem, przez co Czechy będą sobie oddzielnie robić tutaj cele, budować sobie forty. Tutaj Czechy w ogóle mają bardzo fajne drzewko pod względem, że ładne, fajne efekty. Tutaj wzrost wydajności produkcji pięć procent, wyposażenie piechoty, koszt produkcji minus pięć procent i minus pięć procent consumer goodsów. Tutaj na czołgi, wydajność produkcji plus pięć procent i czołgi minus pięć procent cena. No, mają dużo fajnych, albo tutaj na przykład zero przecinek trzy wieku poborowego, zero przecinek trzy, zero przecinek trzy, zero przecinek trzy wieku poborowego. Czy ja chcę do antykominternowskiego? Nie, nie chcę. Ja um, Z S R R chcę jak najpóźniej się bić, z Niemcami będę się wcześniej bił. Z Niemcami myślę, że będę się bił na jakoś przy początku miesiąca pod tytułem e, stycznia roku trzydziestego dziewiątego. Myślę, że już wtedy z Niemcami będę się bił. A z, z ruskimi chcę jak najpóźniej, ponieważ będę musiał mieć taką armię, żeby jeszcze tutaj ruskich zrobić. Dobra, nie wybieram sobie, bo czekam aż będzie trzydziesty siódmy. Dobra, i teraz nie dostaję kar na tutaj budownictwo i e, ulepszone narzędzia mechaniczne. To są dwie bardzo ważne rzeczy. No i co? No i na razie sobie czekam. E, za ile się zrobi? Poparcie monarchii w Czechosłowacji. Za chwilę się zrobi. Ogólnie ja z tym nie muszę się jakoś bardzo śpieszyć. To nie jest rzecz, która... Ja i tak nie będę się złączał z Czechosłowacją, przynajmniej na razie. E, więc nie muszę się jakoś, e, nie wiadomo jak tym śpieszyć, że to musi być już na teraz. Dobra, żołnierz i król. Chociaż, że jakby tutaj zaprzestać i, i, i Fundusz Obrony Narodowej tylko biorę. Minus piętnaście procent consumer goodsów. No, to jest bardzo dobre. Dobra, i teraz tutaj zwiększamy propagowanie sentymentu, monarchistycznych sentymentów i tak dalej. Tutaj robimy sobie um, nic jakiegoś bardzo tutaj zajmującego i też nie jakiegoś ważnego. W sensie to jest ważne, żeby to zrobić, ale czy to zrobimy teraz, czy za dwa miesiące, to nie będzie dużej różnicy. W sensie, wiecie, czy, oni, czy Czechy są naszym papetem, czy nie są, to i tak my nie zdob-, kiedy nie jesteśmy w wojnie, to, to nic nam nie daje. Tak mi się wydaje. Hmm. Dlatego bym sobie poczekał, jeszcze siły politycznej troszeczkę nazbierał. A, i ważne, nie robimy tego, nie robimy uzbrojenia habsburskich boju, uzbrojenie monarchistycznych bojowników, nie chcemy tego. trzydzieści pięć straconych dni, polecimy po prostu na tych, co mamy i yy, jak, jak zrobimy króla Czech, to automatycznie ci bojownicy już się sami zeskiepują. Um, wiecie, o co chodzi. Dobra, Fundusz Obrony Narodowej lecimy. Um, dobra, i... No do, dobra, róbmy te sentymenty. To mi szkodzi. Dobra, koncentracja przemysłu. No, w Hiszpanii to, co się dzieje, to nihil novi, nic jakiegoś nowego, specjalnego. E, dobra, brakuje nam sprzętu piechoty. Zobaczmy, jak budowy. E, budowy, ok, już nam się budują tutaj nasze wojskowe. To dobrze, to bardzo dobrze. Em, dobra. Żołnierz i król. Lecimy. Trzeci raz i teraz będziemy chyba samymi cywilkami. No najlepiej teraz lecimy samymi cywilkami. E, możemy uzbrajać monarchistów, a nie, nie możemy. No dobra, nieistotne. I tak, tysiąc karabinów nie chcemy, bra- mamy braki. Gdybyśmy mieli wolne dwadzieścia tysięcy, może, chociaż i tak lepiej wydać troszeczkę, nie wiem, trzy cywilki. Na ile to je, na ile dni? Na trzydzieści dni trzy cywilki. Po prostu oddamy trzy cywilki. Tak, i teraz niczym więcej nie robimy, nie chcemy tracić e, ten siły politycznej, wolimy trzy cywilki stracić. W sensie nie stracić, no tylko chwilowo, żeby były używane. Dobra, katastrofa Hindenburga, e, super. I co teraz? No sobie teraz po prostu czekamy. Mm.
To nam brakuje i, i mam dwadzieścia dziewięć doświadczenia armii, a to oznacza, że możemy tutaj wprowadzić nasze e, saperzy i wsparcie przeciwlotnicze. Dobra, lecimy i teraz zobaczymy, jak się prezentują braki. Okej, wszystko, wszystko braki. Sprzęt wsparcia będzie, będą duże braki, więc trzeba dodać. No i dobra. I czekamy. Eee, czy coś tutaj do zrobienia? Radio zrobione, tutaj. O! Ursusy A się przydadzą. Dobra. Eee, Straż Królewska. I zwiększamy tutaj powolutku, pomalutku, powolutku. Hmm. Bo albo może przesadzam, może za wolno to robię. Dobra, zrobię jeszcze tych. Eee, lojalność czeskich generałów zwiększę. Bo to tylko dwadzieścia pięć. No i co? No i pozostaje nam tutaj czekać. Sprzęt wsparcia, musimy więcej produkować. Dobra, no ale co? Jest środek trzy, jest już półtorej roku minęło. Nie jest jakoś bardzo dobrze. Ale no dobra, na spokojnie. Poczekajmy, zrobimy ten roszczenia wobec Habsburgów, żeby... Bo raczej w tym momencie kto tam rządzi? No... Eee, He, Horthy. Regent nasz. No i żeby ustąpił regent, będziemy wymuszali na Węgrach, by Otto von Habsburga z powrotem wzięli. I do nas do sojuszu dodamy. Jak będziemy mieli taki sojusz Czechosłowacja, Węgry, Królestwo Polskie, to to na Niemcy w trzydziestym ósmym będzie cie... Niemcy tego nie pokonają. Nie uda im się. Um, dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To już zróbmy, żeby to się produkowało na spokojnie. Nie mamy manpowera, ale zmieniamy sobie na częściowy pobór. Eee, dobra. Ile mamy już tutaj? sześćdziesiąt. Dobra, w takim razie ja bym już tutaj utworzył królewską e, husarię. I zaraz będziemy się łączyć z Czechami, naszymi tutaj pobratyńcami. To my mamy dwie tutaj dywizje. Dobra, to dwie możemy tutaj zwolnić, żeby się nie produkowały. Ej, w sumie teraz raz, dwa, trzy, cztery, bo teraz z tego teraz celu dostanę cztery, tak? Tak, cztery. Husarii i nie będę jej zmieniał.
Tego template'u na razie nie ma co. Jak mam ładnie wyszkolone, to niech zostaną. Później pozmieniam sobie, ale to dopiero pod koniec. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. A! Ci. Trenujcie się. Też jest istotna sprawa. Um. No i co? No jak tak patrzę na liczby. Mamy duże braki. Ale uda nam się je zaspokoić tutaj prędzej czy później. E, dobra, dalej lecimy. Rozbudowujemy sobie jeszcze Lublin. Włączymy do naszego tutaj okręgu przemysłowego. Um, co mogę ulepszyć? Co mi się teraz przyda? Ile jeszcze jest czasu? Jeszcze chwilę czasu. Dobra, to na razie nie musimy wybierać. Na razie to, co zrobimy, to yy, planowanie logistyka, nie lepiej niezłomną obronę. Yy, kurczę. No, niezłomną obronę wezmę. Przyda się nam. Okej, dobra, teraz już musimy wybrać. Maszyna licząca oraz... Yy, nie, tutaj za dużo. O, oraz wyposażenie piechoty sobie ulepszymy. Okej. Nasze jednostki się tu trenują. Zapomniałbym. Za ile dni się skończy? A, już się skończył. Za trzydzieści dni będziemy ich mieli. E, no dobra, no to roszczenia wobec Habsburgów weźmy sobie. Teraz zróbmy i dywizje bez przydziałów. Cztery dywizje tutaj konne lecą na... Że konne to nie lepiej na atak? Nie, dobra. Nie, nie będą na obronę, to już nam naprawdę wisi. No i co? No i jest w miarę git sytuacja. Czego nam brakuje? A, yy, to jest bardzo ważne. Dość ważne. O, pociąg cywilny. Niech się później produkują. Eee, jeszcze może jeden sprzęt wsparcia. Jakoś tak powinno być. I teraz sobie po prostu na spokojnie czekamy. E, zaraz będziemy mieli osiemdziesiąt siłę roszczenia. E, więc jako następny nasz cel już bierzemy, no bierzemy tych panów. Król Czech. Zasadniczo musimy tylko to zrobić e, tak, że jak Rzesza zrobi Anschluss, to żeby już wtedy e, na pewno być połączonym z Czechosłowacją, żebyśmy nie przegapili tego. Ale to jest na luzie timingowo, to naprawdę nie ma co się martwić, że nie zdążę czy coś. E, dobra, weźmy sobie tego Stabilizacja plus pięć procent, przyrost siły politycznej plus piętnaście procent. To nam się przyda. I zaraz tutaj roszczenia wobec Habsburgów nam się zrobią. To taki opis. Na Węgrzech zbyt długo panuje już bezkrólowie. O właśnie. Królestwo Węgier koronuje Habsburga. Wygląda, że nasze ultimatum wobec rządu węgierskiego przekonało ich do koronowania Otto von Habsburga na króla Węgier. Habsburgowie zasiadają teraz na tronie Polski i Węgier, a to oznacza początek nowej ery rządów Habsburgów w Europie. Tak wszystko zaczyna się układać. Dobra, super. I bierzemy króla Czech. I teraz jak weźmiemy sobie na Królestwo Węgier, mamy Otto von Habsburga. Um, dobra, no i weźmiemy sojusz z Otto von Habsburgiem. Um, dlaczego on by nie chciał? Okej. Weźmiemy sobie sojusz z Otto von Habsburgiem. Będzie w miarę git, ja myślę. E, tu możemy dodać. E, to jest Ryc. To on weźmie sobie organizatora i doktryna ofensywna, a ten ma defensywną i weźmie reorganizacja dywizji. Przyda się. No i dobra. No i co? Sobie czekamy. Mamy osiemdziesiąt. Yy, no tak, no bo robimy już ten cel. No i co? W ogóle śmieszne jest to, że tylko osiemnaście procent bez powiązań. To zupełnie jak tutaj boostuje, to nie ma wpływu na e, liczbę to, czy mają bez powiązań, czy co. Dobra. Bierzemy mm, pierwszego naszego żołnierzyka, drugi, czego mu brakuje? Sprzętu wsparcia. Tak, teraz tak, tego sprzętu wsparcia mamy na minusie, dlatego dodajmy sobie dwie fabryki do sprzętu wsparcia. Dwie do tego. Ym, do Kraków. Kraków niech się rozbudowuje teraz. Kraków, Białystok. Z ruskimi chcemy uniknąć, nawet zrobię jakąś, wyzwolę jakąś Ukrainę czy coś, tylko żeby Ruski mnie nie zaatakował. To też jest taktyka jakaś, co nie? E, dobra, wydobycie sobie zwiększmy. To też jest taktyka, jest to głupie, bo w sensie najgłupsze jest to, że tracę kory. E, dobra, super. Nie robimy zjednoczenia z Czechami, to nam nie jest potrzebne. Chcemy jak najbardziej, jak najoptymalniej to zrobić. Dobra, Królewski Korpus Oficerski. Um, sobie nawet nie wiem, czy to jest dobra taktyka, ale no dobra, takie przynajmniej nietypowe podejście. Aczkolwiek powiem wam już, że mm, O, właśnie, patrzcie, tutaj macie Karla. <laughs> Patrzcie, mój Karl Albrecht ma, jest królem patriotą, jest królem Galicji Lodomer, jest żo- żołnierzem i królem. A ich nie ma tych perków. Ta sama osoba, ale z gorszy. No dobra. Co ja mogę wam więcej powiedzieć? E, tu wzięliśmy na częściowy pobór. E, weźmy sobie arcybiskupa. I myślę, że już będziemy się powoli szykować do wojny. E, niech się tutaj dwanaście dywizji szykuje do wyprodukowania. E, I na razie, cóż mogę wam więcej powiedzieć od tego, że chwała Wielkiej Polsce od Atlantyku po Pacyfik i dzięki za oglądanie. Siema.